Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Mamy grudzień, a zatem cóż, czym się rozgrzać? Kawusią! Moi drodzy, teraz będę oceniał dla Was specjalnie kawę prosto z Wietnamu. Kawę Arabika. Arabika, moi drodzy, to jest kawa, yy, która ma małą yy, ilość produkcji w Wietnamie, ponieważ główną produkcją w Wietnamie to jest robusta, to jest dziewięćdziesiąt procent produkcji. Główne odmiany arabiki, z tego co czytałem, to jest Caturra i Typica na terenie Wietnamu. Co warto podkreślić jeszcze, to to, że ta konkretna arabika jest produkowana, moi drodzy, za pomocą zbierania ręcznego, a także nie dodaje się do niej masła ani soi. Po prostu to robusta wymaga dodania masła czy soi, żeby uwypuklić jej smak. Tutaj tego nie potrzeba. Ta konkretna arabika produkowana jest przez firmę Phuong Vy Coffee. Jest ona mniej znana niż firma Nguyen, ale myślę, że całkiem dobra. Jest nawet chyba być może nawet lepsza od firmy Nguyen. Jedynym producentem, przepraszam, jedynym przedstawicielem handlowym na teren właśnie Europy tej kawy jest firma Smaczne Kawy kropka p l. Ta kawa kosztowała mnie trzydzieści dziewięć złotych. Jest ona dość droga, jest droższa na przykład od Horeki trzy, która kosztowała mnie dwadzieścia osiem złotych, czyli ponad dziesięć złotych droższa. Czy jest dobra, dobrą kawą? Zobaczymy. W każdym bądź razie, co jeszcze warto podkreślić, to też to, że yy, produkowana jest ona w prowincji Dak Nong, w mieście Dak Mil. Prowincja Dak Nong leży na terenie Płaskowyżu Centralnego. Płaskowyż Centralny znajduje się między innymi właśnie na południu Wietnamu, jak i na terytorium częściowo Laosu i Kambodży. Prowincja Dak Nong graniczy z Kambodżą. To też warto też tutaj podkreślić. Co jeszcze? Istnieją tam również ciekawe plemiona, takie jak Gialai, czyli górale, i znacznie ciekawsze plemię Darang. Oba te plemiona posługują się językami polinezyjskimi. Ciekawe, prawda? Austronezyjskie dokładnie one się tak nazywają. I plemię, to drugie plemię, Czyli plemię Darang jest, moi drodzy, plemieniem znanym z rolnictwa, a także z rzemieślnictwa. Między innymi produkują plecionki i tkactwo. Tkają, prawda? Yy, również to warto powiedzieć, to też to, że rządzą tam kobiety. Kobieta mnie bije! Właśnie, tam rządzą kobiety. Yy, to jest warte podkreślenia. I istotną rolę pełnią starsze kobiety, to one rządzą. Stare kobiety, prawda? Tutaj zobaczmy, to jest moja laseczka prosto z terenów czeskich, konkretnie z czeskiego Cieszyna. I zobaczcie, ta taka kobieta ma taką laseczkę i słuchaj babci, wnusiu! Masz słuchać natychmiast babci! Także tak to, moi drodzy, wygląda. Dobrze, przejdźmy teraz do dalszej kwestii. Jeżeli chodzi o kawę arabika, to jest ona zbierana ręcznie i jest ona zbierana, moi drodzy, yy, tak jak już mówiłem, ręcznie, ale co jest ciekawe, ręcznie zawsze lepiej zbierzesz niż maszynowo, to na pewno. Ponadto też yy, ważne i warte podkreślenia jest yy, fakt, że ta kawa wypalana jest naturalnym drewnem kawowym, co daje specyficzny zapach i później smak, prawda? Kawy azjatyckie charakteryzują się głównie tym, że są właśnie dymne, takie jak trochę takie parząchy, powiedzmy. Mnie na przykład bardzo smakują. Kawy z Wietnamu właśnie, dlatego je kupuję. trzydzieści dziewięć złotych za pół kilograma, zobaczymy, czy warte swojej ceny. Właśnie będziemy próbować. Tak wygląda pudełko, prawda? Jest napisane, że sto procent arabika i masa netto pięćset gram i jest oczywiście adres importera. Co mi tutaj się troszkę nie podoba, to jest to, że powinno być więcej informacji na pudełku, ponieważ rzeczywiście są informacje, i to dość spore, na yy, stronie internetowej, zgadzam się, jak najbardziej, ponieważ na stronie internetowej mam między innymi skąd ona pochodzi, konkretnie z jakiej prowincji i tak dalej. Natomiast fajnie by było jeszcze, gdyby dodać i na stronie internetowej, i tutaj yy, taką informację, yy, taka sugestia moja do smacznych kaw kropka p l, yy, kiedy ona była wypalana, bo często ludzie chcą wiedzieć, prawda? Warto byłoby to tutaj nam wyjaśnić, kiedy, w jakim okresie, tak? Z tego co wiem, ta kawa ma sześć miesięcy od wypału, a więc jest jeszcze w miarę nieźle, ponieważ powyżej roku podobno no, kawa już jest troszkę yy, gorsza, tak? Jeżeli o to chodzi. Mm.
Co warto jeszcze tu powiedzieć o tej kawie? Moi drodzy, yy, warto podkreślić jeszcze, że <clears throat> kawa to jest przede wszystkim kooperatywa Wietnamu z Francją. Wietnam jako Indochiny francuskie był kolonią. I właśnie to francuscy misjonarze zapoczątkowali produkcję kawy w Wietnamie. Głównymi odmianami kawy typu arabika w Wietnamie to jest Typica i Caturra. To jest taka odmiana Bourbonu, ta Caturra, z tego co czytałem. Wiem, że Francuzi pomagają, bądź też pomogli Wietnamowi w rozprokowywaniu kawy na terenie północy tego kraju. czterdzieści tysięcy hektarów mają, ma być tam użyte do tego. W latach osiemdziesiątych kawa z Wietnamu była sprzedawana w ilości dziesięć tysięcy ton, natomiast w tej chwili jest to drugi kraj po Brazylii na świecie, który sprzedaje kawę. To też warto jest o tym troszkę powiedzieć. Co jeszcze można tutaj powiedzieć, tak sobie myślę, to także to, że kawy z Azji są właśnie dymne, są takie bardzo takie czekoladowe, powiedzmy, z tego co ja wiem. To jest typowa kawa azjatycka. One nie są florystyczne, jak kawy z Afryki, jak kawy z Kenii przede wszystkim. One, wydaje mi się, że nadają się całkiem nieźle pod kawiarkę, prawda? Całkiem nieźle nadają się pod różnego rodzaju rzeczy typu właśnie ekspres ciśnieniowy, pod espresso. Całkiem dobrze by pasowały. Podobnie jak zresztą kawy z Ameryki Południowej. One przypominają smakiem taką trochę naszą parząchę, podobnież, ale zobaczymy. No. Mnie kawy z Wietnamu bardzo smakują. Zresztą to jest kolejny filmik o kawie z Wietnamu. Dobra, ja będę pił sauté, a także z dodatkiem tego, czyli z dodatkiem kogla mogla. Zaparzaną oczywiście za pomocą finu, już się pewnie zaparzyła. Także odkładamy filmik. Został już odłożony. No i będziemy teraz próbować. Ta kawa, moi drodzy, wygląda w ten sposób. O tak. To są ziarna arabiki. I teraz próbujemy. Delikatniejsza jak w przypadku kaw na robuście.
Ym, nie ma takiego maślanego posmaku. Nadaje się, myślę, pod y, jakieś potrawy y, z mięsa głównie. Bym tak to podkreślił w ten sposób. Dobra, teraz z dodatkiem tego, czyli kogla mogla. Z koglem moglem jest wodnista, widzę. Ale zobaczymy, czy smaczna. Ona wygląda w ten sposób. No tak. Tradycyjnie daje się jedno jajko. Próbujemy. Też delikatna kawa. Może pod jakiś piernik by się nadawała całkiem fajnie. Całkiem dobra, smaczna kawusia. No i coś mogę jeszcze rzec. No kawy z Wietnamu są bardzo dobre. No. Uważam, że są do, dobrej klasy. Także szczęść Boże, z Panem Bogiem wszystkiego dobrego. No ale wolę robustę jednak wietnamską. Jednak robusta jest lepsza. Chociaż ta niczego sobie. Marcin Wiśniarski, smaczne kawy z Wietnamu.